Okej, ziom, zaczynamy w stylu old school. Beat kręci się w tle, słuchaj. Yo, jestem tu, na ulicy życia scenie, gdzie beat pulsuje jak serce w klatce piersiowej mej. Starej szkoły rap to moja przyszłość, kurwa, chyba tutaj jest. Teksty jak graffiti malowane na murze czasu, niczym teksty układane w głowie mej. Gdzie marzenia zatopione, rymy moje jak graffiti na muralu opowiedzą. Mikrofon jak bokser na tym ringu, rap to sztuka, nie tylko słów, to dźwiękowy ulic, bitu stukot towarzyszy w mojej duszy, skrzyszy jak światła w nocnej ciszy.
Zapach ej.
Oldschoolowy flow jak wiatr w dźwiękowej erze, ej. Historie na bitach jak księgi starych kronik w naszej erze. Światłem sandtonowej dżungli rapuję prosto z serca, bez sztucznych punktów old school to nie tylko styl, to manifest duszy miłości do słowa jak wiersz, co trwa wiecznie.
Jest.
Odbijam się od murów jak piłka od parkietu. Teksty jak tatuaże na mojej duszy widnieją. To jak podróż w czasie, gdzie przeszłość żyje jak bit w twoim sercu bijący. Krótko, ale pamiętaj ziom, old school rap to nie tylko muzyka, to życie na bitach, to serce w rytmie ulicznych mitów, kurwa jest. Ej!